Niemcy coś tam wykrzykiwali, ignorując wartownika. Podszedłem i po niemiecku powiedziałem, ażeby wycofali się z tego miejsca i poszli, gdzie było oficjalne wejście na lotnisko dla zawodników i innych ważnych osób. Niemcy również mnie zignorowali, w ogóle nie słuchali nawet, co ja do nich mówię. Wobec tego kazałem im położyć się na ziemię. Takie były bowiem instrukcje. Niemcy, widząc lufę karabinu skierowanego w ich stronę, położyli się na zroszoną trawę. <laughs> W tym samym czasie zjawił się pułkownik Pawlikowski, dowódca zgrupowania myśliwskiego. Kazał Niemcom wstać i wyjść na lotnisko od strony lotu, tam gdzie było oficjalne wejście. Jednym z nich okazało się był konstruktor Messerschmitta. Czytałem o nim wiele, że był to człowiek brutalny, arogancki i wyrafinowany. To było moje pierwsze spotkanie z Messerschmittem.